Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was już w kolejnym materiale z gry Tomb Raider i znów jesteśmy tutaj, tam ktoś próbuje coś odpalić. Znaczy byłem ostatnio byłem przy ognisku, teraz się znalazłem jakoś tu. Czy ja ostatnio przy ognisku coś sobie ulepszę? Nie, a nawet jeśli to to już zostało zatwierdzone, więc spoko. Kto to próbuje tak odpalać? Dzisiaj coś czuję, że będzie dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo dużo rozmawiania tutaj z różnymi, z różnymi ludźmi. O, można coś zbadać.
Rod, wiem, że chcesz, żebym nie była taka surowa dla Lary, ale mam powody. Ten wielki, kosztowny statek i cała jego załoga zmierzają na nieznane, niebezpieczne wody tylko z powodu jej teorii. Lara musi zrozumieć ciężar tej odpowiedzialności. Wiem, że to twoje zadanie, ale mam wrażenie, że zapominasz, że ona nie jest twoją córką. Nikomu innemu nie uszłoby na sucho pokierowanie Endurance w sam środek smoczego trójkąta bez twardych dowodów. Powiedz mi, co cię przekonało? Jest inteligentna, nie przeczę. I przyznaję, że ekspedycja ma potencjał. Wielkie pomysły i wybujałe plany nie zaprowadzą nas jednak zbyt daleko. Wiesz tak samo dobrze jak ja, że w takich przypadkach nic nie idzie zgodnie z planem. Lara jest niedoświadczona. Jeśli dojdzie do najgorszego i ona coś spieprzy, komuś stanie się krzywda. No może wszystko będzie dobrze. Ale dopóki nie będziemy płynąć do domu cali, zdrowi i obładowani skarbami, nie zamierzam jej odpuścić.
Mhm. Reyes miała rację, była, byłam naiwna, przez co ucierpieli inni. Zrobię wszystko, żeby zabrać ich do domu. Nie byłaś naiwna, Reyes to suka i tak ją będę traktować, jest wredna, nie lubię Reyes. <laughs> Po prostu jej nie lubię. Nie wiem jak wy, jakie jest wasze podejście, ale, ale jest głupia. Lara się stara, Lara robi wszystko, żeby było dobrze, a jej nigdy nic nie pasuje. Co mogę tutaj wyważyć? Drzwi? Mogę, ale w sumie co tu może się kryć? Czy już ktoś wcześniej nie powinien ich wyważyć i sprawdzić, czy tutaj się coś nie znajduje ciekawego? A może tutaj nic nie ma? A nie, jest coś też do zbadania, super, kolejne.
Czuję tutaj coś dziwnego. Coś, czego nie czułem już od dzieciństwa. Kiedy mój ojciec wpadał w szał, chowaliśmy się razem z bratem i opowiadał mi historię o Panii, mieszkance Raf. Pamiętam to uczucie, jakby ocean wzywał mnie do siebie. Chciałem uciec, chciałem oddać się spokojnemu morzu. Teraz, kiedy patrzę na rafy otaczające te plaże, czuję ten sam zew. Widzę zielone, utkane z wodorostów włosy Panii, oplatające wraki statków. Czuję jej łzy w morskiej pianie, w falach rozbijających się o skały. Lara ma rację. Ta wyspa jest przeklęta. Drzemie tu gniew, który nigdy nie pozwoli nam odejść. Jeśli zdarzy się najgorsze i będę ostatnim, który przeżyje, pozwolę, by zabrała mnie Panija. Odpłynę i połączę się w falach z moim bratem.
Wow, dobra, w ten sposób Jonah pewnie wcześniej od nas yy, uznał, że ta wyspa jest przeklęta. Muszę znaleźć sposób, żeby wszystkich uratować. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że jego brat nie żyje i jeżeli coś pójdzie nie tak, to on zamierza, wiecie, dołączyć jakby do niego. Załoga Endurance. Na razie mam dwa razy sami Johna. Okej, czyli nie no, warto było się tutaj udać. Dostaliśmy kolejne. Odblokowano jakiś nowy model. Spoko, spoko. Tu jest jeszcze sporo do znalezienia. O, i cutscenka.
Sam. Jestem.
No jest moja dziewczynka.
<laughs> Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Gdzie on jest?
E, w drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Jonah, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Kurwa. Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest takielunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
I co, Reyes dziwko? Teraz nie możesz nic powiedzieć, że jestem, że Lara jest spoko i w ogóle?
Sprawdzę, czy da się naprawić to działo.
No, a teraz nic nie powie, teraz nic.
Dobra, biorę twoje za rozbieranie i przygotuję silnik podnośnika.
E, dobra, muszę iść tam, ale zastanawiam się, czy tutaj...
A ja mogę w czymś pomóc?
Tu jest jeszcze dużo, dużo do znalezienia. O, widzicie ona, o, już nie przeszkadzaj. No to jest cała ona, cała ona, cały czas jej coś nie pasuje. Czemu to się tak świeci? Nie, po prostu to się tak odbija. Światło, spoko. Ja tu wydaje mi się, że znalazłem... Właśnie, widziałem wcześniej dużo różnych skrzynek z surowcami. Warto więc troszeczkę tutaj poszperać, poszukać. O, co my tu mamy? Co to jest jakiś... Lol? Co to jest? Zbadaj. Co to jest? Co się znajduje? To wygląda jak jakiś grób, ale... E, łupienie kopców. Wow, kolejne wyzwanie, czyli jeszcze takie wyzwanie mamy jak łupienie kopców. jeden na pięć, czyli nie ma ich zbyt dużo, jak widać. No spoko, że ich nie ma dużo, to bardzo spoko. Dobra, amunicja zebrana. To zbieramy. Yy, I co, mogę tutaj sobie przejść, ale po co taki, takie szybka podróż? W ogóle tu czołg jest, lol. No, kto by pomyślał, że nawet czołg znajdziemy. Okej, czy to, mo- to mogę otworzyć, nieprawdaż? I mogę wyważyć to po prostu.
No, come on, Laro, come on. A jednak...
To nie zadziała.
U, brak niezbędnego sprzętu. Do wykonania tej czynności potrzebny jest nowy sprzęt. O, czy jeszcze nie, nie mogę robić wszystkiego? Mm, słabo, słabo. Naprawdę słabo. Dobra, widzę, że tutaj jest kolejna skrzyneczka, której potrzebujemy, żeby mieć coraz... No weź ją podnieść, co jest. Stoję dobrze przecież. Raz się wyświetla, raz nie. Lol. Dobra, o, tak trzeba podejść do tego. Dwie na trzy części broni, broni maszynowej. Zajebiście. No po prostu zajebiście. Wow! A nie chciałem tym. Chciałem tym zabić go. Zabij. I jeszcze to, zabij, zabij. Ja nie wiedziałem, że to są dziki. Lol. <laughs> Serio, nie spodziewałem się dzików. E, dostajemy trochę punktów doświadczenia zawsze, tam troszeczkę. No jeszcze dużo do kolejnego poziomu. Grobowiec w pobliżu. Wow, odkryliśmy kolejny grobowiec. No ostatnio wiecie, jak jest z tymi grobowcami u mnie. Że raczej tak średnio to idzie ich odkrywanie.
Cholera, jeszcze nie mogę tego zrobić.
A, czyli tutaj też nie mogę jeszcze tutaj nic zrobić. Spoko, tu jest geoskrzyneczka. Chociaż tyle. Co z tego, że odkryłem, odkryłem to, skoro nic nie mogę. Zaraz to się świeci, zobaczcie, to mógłbym do czegoś użyć. O, i tam jest kolejna skrzynka. Wiem, że po drugiej stronie też coś zauważyłem, zaraz się tam przejdziemy. Warto tu pozwiedzać. O, jeden na trzy części strzelba. A wcześniej było dwa na trzy, tak? Czy to była broń maszynowa, czy coś innego? Gdzie tutaj coś było? Wydawało mi się, że coś tu jeszcze leży. A nie, to ten krab? Mogę zabijać serio kraby? Ej, to jest krab, serio. I co mogę z nim zrobić? Nie da się go zabić strzałą? Da się. E, ciastka z krabem. <laughs> Można było dostać za to trofkę, nice. Kto by pomyślał, że nawet za coś takiego dają trofki. Ehm, zaktualizowano miejsce na mapie. O, kolejna. Super. Plaża wraków. To można jakoś... To nie wybucha, po prostu to nie są jakieś cholerne miny? Ja już nie wiem. Nie, to chyba byłoby zbyt... Zbyt dziwne. Mm. O, mogę w ogóle jego ubić. Może za to też będzie trofka. Tylko chciałbym jakoś zebrać... O, fajnie, że spadasz. Zajebiście. No weź, podnieś, podnieś. No, kurwa, nie zapal, tylko... Znów jest tak, że jestem blisko i mi zapala to. Gaś tą pochodnię. Eee, dobra. Udamy się gdzieś tam dalej. W ogóle czekajcie. Ja coś sobie muszę sprawdzić. Jak ja chcę włączyć mapę, eee, czemu mapy się nie włącza na M? Na której to się włączało mapę? Chcę wiedzieć, na której jest mapa. Eee, opcje rozgrywki, gdzie tu jest mysz i klawiatura. Powiedzcie mi, na którą jest cholerno. Zaraz, to kontroler chyba trzeba, czy nie? Tutaj to powinno być tryb chodu, przytrzymanie. Czemu tu nie ma czegoś takiego? Jak, e, czy to jest gdzieś... O, przypisanie klawiszy, no jasne. E, gdzie tu jest mapa? Niech mi to ktoś wyjaśni. Mapa. Tab? Tab to jest mapa? Lol, od kiedy? A to może. E, czekajcie, chcę sobie tak trochę poszukać. Ost- Cały czas mnie tak coś kusi, bo nie wiem, czy, czy jednak próbować przejść Tomb Raidera na sto procent, bo w sumie to nie jest zła gra, żeby ją przejść na sto procent. Można to zrobić. Tylko czy ja będę miał siły? Czy ja będę miał siły ją tak przechodzić? Nie mam pojęcia.
Nie mam bladego pojęcia. Nad tym trzeba będzie się, wiecie, dłużej zastanowić i przemyśleć troszeczkę taką opcję. Dlatego też potrzebuję waszych opinii, żebyście po prostu pisali i mówili mi, czy takie coś jest dobre, czy takie coś się opłaca. O, kolejna geoskrzynka. Tylko że ich jest tutaj... O, poszukiwacz kłopotów. Odblokowano osiągnięcie. Zajebiście. Kolejna trofka dla mnie. Dzisiaj dzień trofek. No wspinaj się, Laro. Nie ma czasu. No, co prawda ich jest tutaj na plaży strasznie dużo, więc to, że znalazłem dwie, to nothing special. Tutaj miałem iść, prawda? Tak, bo oni są tam. Tu się miałem od początku udać. Bardzo dobrze. No, doskoczysz pięknie. Turu, turu. Nie ma tutaj czegoś od dołu. Nie ma czegoś z tej strony. Niczego nie widzę. No to idziemy na górę. Come on, let's go. No, wskakuj. Wskakuj, Laro. I tak będę musiał jeszcze dostać się do tego wraku. Na razie to ja nie jestem w ogóle w żadnym dobrym miejscu. Ale dobra, tu jest piękna możliwość przejścia. A jak żeby inaczej. Przy okazji liczę, że zbiorę tyle surowców, że potem sobie, wiecie, jeszcze wszystko pięknie poulepszam. Okej, jakoś doskoczyliśmy. I teraz co?
Zaskakujące. Portugalski. Ponad stuletni.
A, portugalski ponad stuletni. No, ciekawe. Okej, okej. Rozumiem, że muszę spróbować dostać się tutaj, po tej dziurze. Tak jest. W tą dziurę trzeba było wbić. No i co? Jesteśmy na statku.
Zdaje się, że mają broń. Nie wiem, muszę pomyśleć. Radio nie działa od wielu godzin. Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy? Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć.
Czyli tu też są przeciwnicy.
Coś się dzieje. Widziałeś ten dy... Co do diabła?
O, widziałeś i nic więcej nie zdziałasz. Gdzie jest ten drugi? Powinien być gdzieś obok. O, jest. No, pokaż łeb. Kurwa, chciałem go w głowę zabi- zabić. No ale, no cóż, nie trafiłem oczywiście. No, wychyl łeb, wychyl łeb. No jesteś tam. No, jak ja go nie zabiłem? Jakim sposobem? No chodź tu, frajerze. Pięknie. Jest tutaj coś? Kryje coś się... A, tutaj zobaczcie, przynajmniej można podpalić. Podpalaj, podpalaj, Laro. No come on. Surowce same się nie zbiorą. A tak to już nic tutaj więcej nie widzę, żeby można było cokolwiek zebrać. No cóż, no i gaś pochodnie. trzydzieści surowców od tak sobie nie chodzi. No chyba że po trupach. To też. <laughs> Okej, mamy tu coś więcej. Mm, nie, nic więcej tutaj nie widzę. Szkoda. Czy trzeba do góry wbijać, czy nie? Tędy trzeba po prostu wbić, okej. Dawaj, dawaj na górę, na górę, na górę, kurwa, na górę. Co ja mówię dzisiaj? A, tak trzeba. Dobra, w sumie kamerka mnie troszeczkę tutaj da mi do myślenia. Co, muszę jakoś tak przeskoczyć? Ona wpadnie tam? To jest chyba śmierć. No dokładnie. Uuu. Ej, paskudna śmierć, ale warto było ją zobaczyć. <laughs> Przyznam, że prąd nas tak, wiecie, może zrzucił tam.
Kim oni kurwa są?
No serio?
Zdaje się, że mają...
Wydaje, już myślałem, że będę musiał jeszcze raz podpalać. Chodź, frajerze. No i tak cię zabiję. No, come on, złaź. No. Ale i tak jestem wkurzony, że jak się takie coś stanie, tutaj nie ma zapisu i muszę ich jeszcze raz się pozbywać. Trochę bez sensu. Yy, jeszcze cały czas sprawdzam, czy ja tu teraz czasem czegoś nie pomijam. Bo może tak się dzieje, że akurat pominę coś. Nie będę zadowolony z tego powodu. Ja myślę, że powinienem jakoś spróbować tutaj w górę dostać się, a jednak tak, jednak tak trzeba było. I co? Teraz... Yy, teraz tutaj chyba. No tak, to był dobry pomysł. Czyli tu już zwyczajnie na górę. Ale skąd oni się wzięli akurat tutaj na tym wraku? Tak blisko nas.
Tam jest.
Tam jest, mówisz? Ja widzę też tu inne rzeczy. To bardzo dobrze. E, chyba bardzo dobrze. Oj, tu spaść mogę tędy. Nie, chyba chodzi o to, żebym... Czy tam przeskoczył? To jest pytanie dnia. Tu nie ma nic tam na samym końcu tego? No nie widzę. Tu niczego nie widzę, nie widzę, nie widzę. Dobra, może chodzi o to, żeby spaść tędy, nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Spróbujmy. Chyba tak, chyba chodziło, żeby tutaj spaść. No, tu można się... Zaraz, przecież ja tędy się wspinałem. Jasna cholera, przecież to chodzi... Ale jestem tępy, pojebała mi się w ogóle już orientacja w terenie. O, fuck this. Fuck this, gro. Oj, fuck this. Czemu ja czasem jestem tak głupi? No, tyle przejść, żeby z powrotem wejść w to samo miejsce, no. A to jest tak, jak już człowiek się, wiecie, zapatrzy na wszystko i myśli o nie wiadomo czym. Dobra, trzeba jednak, trzeba jednak próbować przeskoczyć tak, że tędy. Serio nie? Ej, no teraz to mnie gra, gro zdziwiłaś. No i co, znowu muszę zabić tych dwóch jełopów? Powiedzcie mi, że tak. To mnie po prostu coś trafi. No oczywiście, że tak.
Kim oni kurwa są? Zdaje się,
O mój Boże. Gro, czemu ty mi to robisz? Ta gra mnie zaczyna powoli trollować. Powoli ewidentnie chce mnie trollować. Dobra, weź zmień broń na krótką choćby. O, szryj, kurwa. Nie, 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 słuchajcie, bo to już zaczyna mnie troszeczkę ciekawić, jak ja tam mam jednak przejść. Czy ja mam się o coś zaczepić? Bo tutaj idę dobrze, tu idę ewidentnie bardzo dobrze. O to chodziło. No ale, ale chyba muszę jakoś troszeczkę inaczej spróbować to przemyśleć. Jednak inaczej. No ale prędzej czy później wyjdzie, co nie? Chyba nie będę tego kiepścił do końca odcinka. Chciałbym jednak zdobyć to, żeby to móc naprawić chociaż.
Tam jest.
Może ja powinienem się o to zaczepić. Zaraz, ja mam... Mogę się o coś tu... A. Czy ja może tam wcale nie muszę nigdzie przeskakiwać? A mogę to... Co ja mam z tym zrobić do cholery? Pytanie dnia. No, pytanie po prostu dnia. <gasps> Nie! Boże, bałem się, że znów spadnę. O, czyli chodziło po prostu o to.
Ouch. No trochę rozwaliłem, no ale o coś tak prostego chodziło. Myślałem, że mam tam dalej gdzieś przeskoczyć. No i bardzo ładnie, Laro. Masz to, co chciałaś. I przy okazji teraz mamy tam drogę. Wróć do Johna z wielokrążkiem. Spoko, ale pewnie znów nam coś utrudni, no jasne.
To się rozpada, wynośmy się stąd!
No to się rozpada. Ciekawe dlaczego. O, jeszcze? No, oczywiście, że jeszcze. No chodź tu, kolego. Chodź tu, chodź tu, wychyl. No i o to chodziło. Pięknie. Pięknie wychyliłeś. O, i mamy coś tutaj do zbadania, świetnie. W końcu coś nowego.
Tego używali skrybowie na dworze królewskim w Chinach.
Mhm, dobra, zbadaj, żeby znaleźć ukryte informacje. Może coś jeszcze znajdziemy tutaj.
Mała inskrypcja wskazuje, że należał do cesarskiego ambasadora.
Mhm, no spoko. Tu już rozumiem, że nic więcej znaleźć nie znajdziemy ciekawego. No jak widać raczej, raczej nie. Mamy wszystko. Po prostu cesarskiego ambasadora. Eee, no i w Chinach. No tak, no bo tutaj już byli, jak kiedyś czytaliśmy właśnie ci ambasadorowie chyba bodajże z Chin. I oni byli zaniepokojeni tym, co się tutaj dzieje. Eee, jest tu coś jeszcze? Coś jeszcze, co nas może zadowolić? Chyba nie. Tu już chyba nic więcej ciekawego nie ma. Możemy więc już tylko zbierać surowce. Ale jak oni się tu cholera dostali? Tego nie wiem. A, czyli teraz już po prostu najprostszy sposób na dotarcie tam. Oj, trzeba będzie znów spadać, nieprawdaż? <gasps> Boże, po co ja nacisnąłem shift? Myślałem, że będę musiał naciskać shift. Błagam, niech tam gdzieś był autosave. Niech tam gdzieś był autosave, jak to wziąłem. Tutaj, dobrze. Boże, czy ja nic nie muszę klikać, rozumiem, tak? Ona sama się tutaj nam, Lara, uczepi tego. No tak, nie musiałem niczego klikać, spoko. A tutaj już rozumiem, że się nie utopimy? Nie. Tu już jest płyciutko. Bardzo dobrze. A jakby spróbować wejść tutaj? Da się? Chyba nie. Tu chyba się nie da. Już myślałem, że może coś tu znajdę. No tak, to niczego tutaj ciekawego nie widzę już na tej plaży. Szkoda, szkoda. Na pewno... O, jest tam coś jednak do góry. Widzicie? Coś czułem, że tu coś będzie. Ale to trzeba po prostu dostać się w ten sposób, tak? Eee, albo i nie. Serio, nie wiem, jak się tutaj dostać. A to są chyba tylko surowce, czy tam coś takiego. Albo amunicja, dobra, walić to. Potem będę myślał nad tym. Ciekawe, czy będę mógł porozmawiać sobie z nim, zanim pójdę do tego punktu kontrolnego. No bo raczej powinienem móc sobie z nimi rozmawiać.
Dzięki.
Co się stało?
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy! Pomocy!
To doktor Whitman!
Żona! Pomocy! O!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Ech, pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego. Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze, w takim razie szybciej wrócimy.
Laro, poczekaj! Proszę, weź ten łuk. Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
Ło, to teraz mamy sprzęcier, łuk bloczkowy. E, czyli to on pewnie nam pozwoli teraz, e, wiecie, wywalać to, co te takie drzwi, których się nie dało wcześniej. E, czy ja mogę go ulepszać również? Zgaduję, że tak, jasne, że tak. Teraz mam nowe ulepszenia do łuku. E, co to jest? Strzały z napalmem. Tworzą przy uderzeniu kałużę ognia. Mm, nice, nice, not bad, not bad. Ale brakuje mi trochę tych surowców, żeby to zrobić. Um, kurde, cały czas mam strasznie tutaj, to jest słabo ulepszone. To jest tak też słabo, to jest na maksa. Hmm. Na razie może tutaj coś sobie zainwestujemy w jedno z tych, skoro już jestem, o ile mnie stać. A chyba, chyba mi nie stać. Tego cały czas nie mogę ulepszać. Dobra, nie jest. Wiecie co, na razie oszczędzamy surowce. Na razie oszczędzamy surowce.
Laro, Endurance ugrzązł na mieliźnie za tymi klifami.
Spoko.
Mogłabyś użyć nowego łuku, żeby się tam dostać. Na przykład na tych skałach naprzeciw wybrzeża.
A. Aha. On nam takie coś mówi, że nowego łuku do tego. Spoko, można by o tym pomyśleć, ale na razie... A może właśnie to jest z tym związane. Chcę to zobaczyć. No, come on, wyrwiesz teraz to?
To nie zadziała.
A nie. Czy to nie po to był nowy łuk? A po co był cholera nowy łuk? Hmm.
Ciężka sprawa, ciężko wiedzieć, dlaczego takie coś... Yy, czym ja będę miał to wyrwać tak właściwie. Tam muszę się kierować, ale nawet nie wiem, czy, czy będę miał ochotę tam dzisiaj jeszcze iść. Tu jest ten cholerny grobowiec, no tylko też wiem, że jest ten dźwięk, który mnie o tym informuje, no ale nawet nowy łuk mi pewnie nie pomoże, nieprawdaż?
Muszę znaleźć coś mocniejszego.
No, wiem o tym. Nowy sprzęt. No nie mam nowego, no chyba że chodzi nowy sprzęt, to chodzi o to. Co wy na to? Nie, na pewno nie o to chodzi, no ale warto spróbować, prawda? <laughs> No warto było spróbować, zobaczyć chociaż, czy, czy to, to, to ma w ogóle sens. Eee, gdzieś tam się trzeba kierować. Hmm, chciałbym się już tam udać, żeby po prostu był... Albo już sobie dzisiaj tu skończymy. Nie, wiecie co? Dzisiaj myślę, że skończymy tutaj. Nie chcę nic więcej robić. Dzisiaj to było takie więcej e, zwiedzania e, raczej, bo w sumie niewiele zrobiliśmy. Po prostu dużo cutscenek, dużo tutaj e, łażenia, szukania i takich tam innych spraw. No ale musimy znaleźć też Alexa, ponieważ gdzieś nam się chłopak zapodział, nie wiadomo w sumie gdzie. Kurde, ale ona ma wyostrzony słuch wtedy. Słyszy wszyściutko nasza Lara. Ale jak mówię, o, jeszcze są strzały. E, To tyle w każdym razie na dzisiaj. Wiem, że dzisiaj krócej, ale w kolejnym materiale być może zrobimy więcej dzięki temu. E, Tyle na dziś. Podobało się, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie. Widzimy się już wkrótce, więc no cześć i czołem i na razie.